Cześć, witajcie widzowie. Ten film będzie się o wiele różnić niż od normalnego, bo będę zmyślać jakąś historyjkę. No, ona raczej nie będzie straszna, ale postaram się. Więc przygotujcie się na to. Naprawdę, przygotujcie się na to. Na tą piękną historyjkę. I myślę, że zaraz sobie zaczniemy. No i możemy zacząć. Idę sobie do szkoły, myśląc, a będzie normalny dzień. Ale no, wszystko mija, bo jestem po szkole. Nagle idę, idę, idę do domu. I widzę las. Idę do lasu. I widzę coś dziwnego. Bo widzę jakiś dziwny portal, który się pojawił. Ja byłam zdziwiona, co ten portal robi w środku lasu. Nagle wchodzę do tego portalu i widzę puste pole. Ale widzę jeden wielki budynek. Była to jakaś szkoła. Dziwnie się na to patrzyło, że pusta szkoła na środku pola to nie wyglądało dość ciekawie. Ale odważyłam się tam wejść. No i szkoła różniła się od innych szkół. W szkole było praktycznie pusto, nikogo prawie nie było, nikogo nie było słychać, ani drzasku, ani nikogo. Ale nagle usłyszałem jakieś dziwne chodzenie, jakby ktoś chodził na drugim piętrze. Bardzo słyszałam to z klatki schodowej. Było to bardzo dziwne. W szkole było aż tak ciemno, że musiałam aż włączyć latarkę w telefonie, ponieważ nic kompletnie nie widziałam. No i włączam latarkę. I widzę jakąś kobietę. Dziwnie ubraną.
Dziwnie zaczęła szeptać do mnie. Nie wiedziałam, co to jest. Ale wiem, że głos nie miała miły. Miała strasznie dziwny głos. I powiedziała, kogo by tu dalej obsłużyć. No i widzę. I widzę, co tu się dalej dzieje. Nagle widzę coś niepokojącego. Widzę ściany, jakby były w czymś dziwne, oblane i no ja mówię, uwiadomiłam się, że jest to krew. I zobaczyłam jakiegoś człowieka, który leżał zakrwawiony. Moje serce zaczęło bardziej bić. Dziwnie się na to patrzyło. Nie, moje serce na maksa zaczęło bić z tego. No i przychodząc do tej kobiety, widzę, że ona coś szepcze. Kompletnie obróciła się do mnie i mówiąc szeptem: hej, czy chcesz się ze mną pobawić? Zabrzmiało to bardzo podejrzanie. Jej straszny głos mnie przerażał. I zapytałam się, co tu się dzieje, dlaczego tutaj jest krew i człowiek zabity. Ona odpowiada, bo tak to fajnie. Już naprawdę ja się przeraziłam, co ta kobieta ma w głowie. I pytam się dalej, kim ona jest. Mówiąc szeptem, powiedziała, że nie chce tego mówić. Dla mnie już to naprawdę było dla mnie bicie serca i to mocne. Wydawało mi się, że to jest jakaś nauczycielka albo dyrektorka, ale nie wiedziałam, kto to jest, bo wyglądała na normalną kobietę. Ale była dziwnie ubrana. Miała wszystko czarne. Czarne włosy, czarną koszulę, czarną suknię, czarne buty. No i dziwnie się na to patrzyło. O. Nagle wyszedł jakiś dziwny chłopczyk z jakimś balonem, mówiąc hej! Już naprawdę, już nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, naprawdę. Zachciało mi się uciekać z tej szkoły.
No i tajemnicza kobieta mówi: no chodź, pobawimy się razem, to zrobię ci, będziesz miała szczęście do końca życia. Już naprawdę nie wierzyłam tej kobiecie. Już zaczęłam powoli wychodzić ze szkoły i się bać jej. No i nagle dziwnie się na mnie zdenerwowała i zaczęła mnie gonić. Ja nie mogę, jak ja się wystraszyłam tej kobiety. Zaczęłam uciekać, uciekać, biedna. No, szukając portalu do domu. No i odnalazłam portal. Wróciłam do domu. Przez 2 dni bałam się chodzić do szkoły. Nawet do mojej. Bo było to po prostu niepokojące. A więc musiałam coś zrobić. No ale postanowiłam sobie, że nie mogę robić wagarów od szkoły. A więc poszłam do mojej już normalnej szkoły, co nic się już nie dzieje. Ale nadal miałam niepokój. To, co się działo w tamtej strasznej szkole. Dobra, widzowie, to było dziwne. To było nietypowe. Myślę, że wam się spodobało. Nara.